Od razu odliczam. 5, 4, 3, 2, 1. I wystartowali! Wielkie brawa dla tych zawodników, wielkie brawa! No i za chwilę zobaczymy, kto pierwszy dobiegnie na metę. 22 i 29 to drużyna. Liczy się czas trzech drużyn. Wielkie brawa, kolejna ekipa Light Runners. I z numerem 16 jest i kolejna drużyna ADB2. Przypominam, liczy się czas wszystkich trzech zawodników. Czas wszystkich trzech zawodników. Drużyna 27 to jest TMP Prax SA, drużyna 16, 16 ADB2. O, czyli gdzieś tam będziemy mieli lidera z dwójką, drużyna 2, MZK, Miejski Zakład Komunikacji. Jest i kolejny zawodnik z drużyny ADB2. Mamy zawodnika numer 28, drużyna numer 28, Sportowa Zgora.pl. Tak, numer 20, drużyna numer 20, Pocztowiec Zielona Góra. Oni cały czas nadbiegają. Wielkie brawa, wielkie brawa. O właśnie, to się nazywa doping. No właśnie, no i wbiegają ci zawodnicy po kolei tutaj. Przypominam, czas wszystkich trzech członków drużyny się liczy. Czas wszystkich trzech członków drużyny. Jest drużyna 21, PGNiG, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Kolejny zawodnik z tej drużyny z numerem drugim MZK, Miejski Zakład Komunikacji. Kolejny zawodnik tutaj już do nas biegnie, drużyna numer 25, a to jest Urząd Miejski w Nowogrodzie Bobrzańskim. Urząd Miejski w Nowogrodzie Bobrzańskim też biegnie. Luk Factory też biegnie. Luke Parts, tak, to oni też tutaj przebiegają. I kolejni zawodnicy, wielkie brawa, wielkie brawa dla tych, którzy tak męczą się tutaj. 2,5 kilometra biegania. To nie jest takie proste. To nie jest takie proste pobiec taki dystans. Zawodnicy dostają pamiątkowe medale oczywiście. Jest i kolejna ekipa z numerem 13. Państwowa Inspekcja Pracy, Ważki, numer 46, drużyna Medyka, Medyczne Studium Zawodowe. Z numerem trzecim, Strusie Pędzi Wiatry, Luke Light Factory. Numer 42 to Totalizator Sportowy Wrocław.
Z numerem 8 Incognito Lotto, oddział Zielona Góra. Jest doping. Tak, numer 44, czyli Iskierki, pierwsze Iskierki też wbiegają powoli na metę. No i coraz więcej tych zawodników tutaj jest. Ja przypominam, o 19 startuje nocny bieg Bachusa. I pozostałe Iskierki. Wielkie brawa. Drużynowy bieg winobraniowy o Puchar Lotto. Coraz więcej drużyn przybiega. Ależ walka, ale walka, moi drodzy. Jest walka, Agencja Rozwoju Regionalnego. Z dużym gronem kibiców. Agencja Rozwoju Regionalnego, duże grono kibiców, naprawdę coś niesamowitego. Kolejni zawodnicy biegną. Kolejni zawodnicy tutaj coraz bliżej nas. Już patrzymy, numer 30. O proszę, wielkie brawa. Już są na mecie. Niesamowity wyczyn. To nie jest takie proste przebiec 2,5 kilometra. Cały czas przypominam, medyczne studium zawodowe masuje. Ci, którzy już są po biegu, mogą skorzystać z masażu powysiłkowego, do którego gorąco namawiamy. Tutaj rozmawialiśmy też z przedstawicielami medycznego studium zawodowego. No i mówili oni nam, jak bardzo ważny jest właśnie taki masaż przed startem i po starcie. To jest niesamowicie ważna sprawa, więc gorąco, gorąco namawiamy Was do skorzystania z tej oferty. Biegną, jeszcze biegną zawodnicy. Jest ich trochę. Rzeczywiście, tak, medali jest sporo jeszcze, także ci, którzy przybiegną, na pewno je jeszcze dostaną. Jest pani z Łodzi, pani z Łodzi, z totalizatora z Łodzi biegnie. I teraz tak, moi drodzy, coraz więcej tych ludzi. Wielkie brawa dla nich, bo oni tutaj przybiegają naprawdę, musieli się sporo namęczyć, żeby przebiec ten fragment. No, jest rozciągnięta ta grupa, ale nie ma się co dziwić. Nie ma się co dziwić, a biegną.
Jest wsparcie, jest wsparcie. Są kibice, to jest najważniejsze. Bardzo dobra zabawa.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Już jesteś!
Drużynowy bieg winobraniowy, Puchar Lotto. Biegnie czarna koszulka, numer drużyny 42. Już się spoglądam. Totalizator Sportowy Wrocław. Wielkie brawa. Numer 19 Muszkieterowie. Numer 23, drużyna z numerem 23, Senator. Senator spółka ZOO. Jest i razem. Tak właśnie, moi drodzy, tak wygląda drużynowy bieg winobraniowy o Puchar Lotto. Niesamowita impreza.
Kinga! Kinga! Jeszcze!
Ja przypominam, ci, którzy nie uczestniczą w biegu, kibiców,
Brawo!
poproszę o to, żeby nie wchodzili na trasę. To jest bardzo ważne względy bezpieczeństwa. Tutaj często wbiegają rozpędzeni ludzie. W godzinie, przypominam, startuje 26. nocny. Dla nich również wielkie brawa, moi drodzy.